Tymczasem ta relacja kobiety i mężczyzny, a już dalej idąc ściśle relacja małżeńska, to jest nowa jakość. To ona, mężczyzna z kobietą, którzy wchodzą w relację małżeńską, stanowią, ich możliwości są znacznie większe niż prosta suma kobiecości plus męskości. Oni uzyskują coś zupełnie nowego, które to coś stwarza możliwość, po pierwsze, do przekazania życia. Żadna kobieta w pojedynkę bez mężczyzny, mężczyzna bez kobiety tego nie zrobi. Ale po drugie wychowania. Wychowania potomstwa, zrodzenia i wychowania potomstwa. I nie da się tego zrobić bez mężczyzny, nie da się tego zrobić bez kobiety. Oczywiście można wyprodukować człowieka w jakimś tam szkle, może nawet da się wyhodować w tym szkle, jak się dobrze jeszcze popracują naukowcy, mędrcy. Natomiast nie da się człowieka wychować. Każde dziecko, każdy człowiek potrzebuje do swojego wzrostu nie tylko nakarmienia, tam osuszenia, tam, prawda, zmienienia pieluszek i tak dalej. To byłby chów. Do swojego wzrostu potrzebuje nie mniej niż chleba powszedniego, potrzebuje miłości. I tak naprawdę potrzebuje czterech miłości, a wielu nie jest tego świadomych, że ich dzieci potrzebują czterech miłości. I to jest nie do zastąpienia. Niczym nie można tego zastąpić. I zobaczcie, za chwilkę zobaczycie, że nie da się tego wyprodukować w pojedynkę przez kobietę czy przez mężczyznę. Pewna pani psycholog, skądinąd porządna kobieta, publicznie na konferencji psychologów mówi, że ona się cieszy, że wychowuje samotnie córkę, bo przynajmniej żaden chłop jej nie miesza w teoriach wychowawczych. Dziecko nie potrzebuje teorii wychowawczych, dziecko potrzebuje miłości. I to miłości kobiety, która jest prawdziwą z krwi i kości kobietą, z niezabitą wrażliwością. Jest to potrzebne, bo kobieta ze swoją wrażliwością i tylko ona jest w stanie odczytać, o czym dziecko płacze. Każda nieszkolona matka rozróżni 10 różnych płaczów dziecka. Żaden najgenialniejszy facet się w tym nie połapie. Zrób coś, ryczy. Nie ryczy, tylko płacze i też byś płakał, gdyby tak ciebie bolało lewe uszko. I to jest tym razem lewe uszko. Dziecko niemowlę, jak sama nazwa wskazuje, nie mogło tego powiedzieć, ale ona to wie. Ponad wszelką wątpliwość wie. Ona wie, co mówi dziecko, które jest jeszcze w środku. Przecież dziecko też wysyła sygnały. I każda normalna kobieta to umie odczytać. Mężczyźni nie są do tego zdolni. Dziecko potrzebuje miłości, o właśnie, miłości kobiety z prawdziwą tą kobiecą wrażliwością.
Ale to nie wystarczy. Dziecko potrzebuje zupełnie innej miłości faceta. Faceta z krwi i kości. To weźmy najbanalniejszy przykład. Dziecko, oczywiście dziecko bardzo malutkie potrzebuje bardziej mamy niż taty. I biologia na to wskazuje. Karmienie piersią, niezastąpienie, prawda? Nie ma możliwości zastąpienia. A dziecko doroślejsze, drogi panie, nie mówię tego, żeby zrobić przykrość, tylko żeby coś uprzytomnić. Bardziej potrzebuje ojca niż matki. Jeśli chodzi o zagubienie w świecie, zdecydowanie bardziej chroni przed zagubieniem w świecie ojciec niż matka. Stąd mądra matka nie powinna zachłannie zagarniać dzieci ku sobie, dorastające, tylko dyskretnie, acz stanowczo podpychać te dzieci pod skrzydełka ojca, męża swojego. Dla dobra, jeżeli to dziecko kocha, to tak powinna robić, ale większość kobiet nawet tego nie wie. I w takim kilkulatku to jest potrzebna i mama, i tata, tak samo bardzo. Gdzieś tam jest ten moment, że tak samo bardzo, powiedzmy. No i weźmy takie dziecko pięcioletnie. Chłopaczek włazi na drzewo. Jak na to patrzy matka, normalna kobieta? Oczywiście się boi, że zleci. Więc stosuje wszystkie możliwe środki, żeby go ściągnąć z tego drzewa jak najprędzej. Natychmiast, prawda? A więc złaź mi natychmiast, bo jak spadniesz, to się zabijesz i nie dostaniesz deseru. Byle tylko zszedł, prawda? Bo się boi. W tej chwili natychmiast zejść. Normalny facet ojciec, który sam łaził po drzewach, wie, że za chwilę dziecko i tak będzie włazić. Więc to nie jest skuteczne ściągnąć go z drzewa raz. Trzeba go nauczyć chodzenia po drzewach. Więc tato widzący chłopaka na drzewie mówi: w porządku, wysoko wszedłeś, ale pamiętaj, zasada alpinistyczna, 3 punkty podparcia. Dwie nogi, jedna ręka, proszę bardzo. Teraz szukasz ręką czwartego punktu, sprawdzasz, czy się nie urwie, masz 4. Teraz możesz jedną nogę czy jedną rękę puścić. Przecież ojciec wie, inaczej patrzy na niebezpieczeństwo. Ojciec uczy stawiać czoła niebezpieczeństwu. Tragicznie tego nie umieją dzisiaj dorastający mężczyźni, wychowywani wyłącznie przez kobiety. Chowają się za plecami żony, jak zobaczą psa. Prawda? Bo podobno kobiet nie gryzą. Ale bardziej od tych jakże różnych miłości kobiety i mężczyzny dziecko potrzebuje miłości rodziców nad swoimi głowami, nad swoją głową. Dzieci nad głowami, tak? To jest fundament. To jest i dach, i fundament jednocześnie. Dziecko, które jest pewne miłości swoich rodziców, nie straci nigdy poczucia sensu życia. I to nie musi być cukierkowa, jakaś, nie wiem, filmowa miłość. Nie, normalnych, żywych ludzi. Tak, proszę pana, moi rodzice się ciągle kłócą. Proszę pana, ale oni się kochają i oni będą razem do końca życia. I to jest ważniejsze od tego, czy oni się kłócą, czy się nie kłócą.
Oni się kochają i oni będą razem do końca życia. A co ma myśleć dziecko, którego rodzice się rozwodzą? Życia przykład. 12-letnia Kasia na widzeniu z tatusiem. Widzenie mi się nieodłącznie z więziennictwem kojarzy. Sąd wyznaczył widzenia tatusiowi, tak? Na widzeniu z tatusiem tatuś oczywiście przynosi prezenty, żeby przekupić ku sobie uczucia Kasi i mówi, ale przecież Kasiu, najważniejsze, że tatuś cię kocha. I co na to odpowiada 12-letnie dziecko? Nie chcę, żebyś mnie kochał, chcę, żebyś kochał mamusię. Dzieci mądrzejsze od rodziców. Wielokrotnie miałem w poradni takich rodziców, którzy mówili, proszę pana, my nie chcemy dzieciom krzywdy robić, my się kulturalnie rozwiedziemy, jak dzieci wyjdą z domu. Jakby na łożu śmierci się rozwiedli, to świat wartości, który przekazali dzieciom, stanie pod znakiem zapytania. Życie dzieci być może legnie w gruzach, dlatego że rodzice na łożu śmierci się rozwiedli. Bo to wszystko, co im przekazali, stało się niewiarygodne w jednej chwili. Ale nasze dzieci, dzieci ludzi wierzących, powinny mieć jeszcze pewność, nie przekonanie, pewność jeszcze jednej miłości czwartej. I to jej uchroni przed wszystkimi zagrożeniami świata. Jest ktoś, kto cię tak kocha, że nie jesteś w stanie nawet wymyślić takiego świństwa, po zrobieniu któregoś ten ktoś by cię przestał kochać. Nawet wymyślić tego nie możesz, co dopiero zrobić. Jest ktoś, który cię będzie zawsze kochał. Cokolwiek zrobisz, jakikolwiek będziesz, nawet jak ogłosisz, że go nie ma, on i tak cię będzie kochał. Jeżeli i każdy z nas powinien mieć i jako dorosła osoba ugruntowywać sobie to przekonanie, odkrywać je ciągle na nowo. Wówczas nie stracimy poczucia sensu życia, nawet wtedy, gdy wszystko się zawali, gdy wszystkie ludzkie miłości zawiodą, człowiek wierzący nie popełni samobójstwa. Bo życie nie ma sensu, jeżeli nie ma miłości. A jeżeli jestem kochany, no to ma sens życie. I w zasadzie całe wychowanie dzieci jest wychowaniem do zdolności do miłowania. Nierzadko rodzice wychowujący dzieci, nawet przyzwoicie i dobrze, nigdy takiej refleksji nie podjęli. Że to dobrze, że dziecko oddaje cukierki na podwórku, bo to jest wprawka w miłowaniu. Jedz w domu, nie mamy pieniędzy, żeby karmić całe podwórko. Prawda? To się potem odbije na małżeństwie. Postawa wobec innych ludzi, zdolność do bezinteresownego dawania. To powinno przyświecać wychowaniu. Dzisiaj kobiety szturmują wszystkie męskie Odwiecznie męskie zawody, stanowiska. Jeszcze powstają z tego tytułu kłopoty o nazewnictwo. Czy pani premier, czy pani premierowa, czy pani prezydent, czy pani prezydentowa, czy pani poseł, czy posłanka, prawda, i tak dalej. Ale no, przybiera czasami to aż karkołomnie śmieszne formy. Ale w każdym razie kobiety trochę w rywalizacji z mężczyznami, trochę w tej walce z mężczyznami. W zasadzie wszystkie męskie, odwiecznie męskie pozycje. Byłem w tym roku w marcu w Atenach, rekolekcjach dla Polaków. Nie wiedziałem, tam 40 tysięcy Polonii jest w Atenach. I akurat było święto narodowe Grecji, no defilada wojskowa, no to zawsze jakiś folklor, poszedłem sobie popatrzeć. I maszeruje piechota morska. Ciężkie, czarne buciory, czarne stroje, takie giwery długie na ramieniu, na takim pasku szerokim, prawda? Objuczone różnymi tam tymi tam częściami uzbrojenia, nawet nie potrafię ich ponazywać, prawda? Jakie tam granaty, nie granaty, coś, pistolety. Nie przesadzę, ale między co piąta a co dziesiąta osoba to kobieta. Dziewczyna z kiteczką, z warkoczykiem, prawda? I maszeruje, groźna mina. I co, zabijać za chwilę będzie? Ona jest dumna, one były autentycznie dumne, że one w takiej formacji, tak, takie przynajmniej miały miny. Ja czasem mówię dziewczynom, to co? Zrobisz karierę bizneswoman w przemyśle zbrojeniowym i co? Będziesz miała satysfakcję, że wygrałaś z facetami. A to ma się nijak do twojego powołania. Jesteś powołana do matkowania. Zostań lekarką, zostań nauczycielką, zostań pielęgniarką. Ale w każdym zawodzie możesz matkować. W każdym. Sprzedając chleb, możesz matkować. Oto chleb powszedni ludziom sprzedajesz. Wszędzie kobieta może napełniać swoim geniuszem macierzyńskim wszystkie relacje. Zwykłe, zewnętrzne na ulicy. Ale nie dziewczyna w formacji zbrojnej. Tak? Nie dziewczyna bizneswoman w przemyśle zbrojeniowym. Mówię to już ten termin sobie sam tak ukułem, żeby pokazać absurdalność marzeń dzisiejszych wielu dziewczyn. Jeżeli tu obecnym dziewczynom się zrobiło którejś smutno, no to nie mówię tego po to, żeby było ci smutno. Mówię ci po to, żebyś spróbowała pomyśleć inaczej, niż nakazuje ci świat. Będę nienowoczesna. To bądź nienowoczesna. Ja jestem bardzo nienowoczesny i bardzo szczęśliwy. I wolę to niż być nowoczesnym i głęboko nieszczęśliwy. Trzeba być według tych zewnętrznych kanonów nowoczesności trochę nienowoczesnym, żeby być sobą, żeby być kobietą i mężczyzną. Bo te narzucane kanony są absurdalne.